Biorę już młot i ruszam na robotę.
Siemano, kolejny dzień, a w sumie yy, jeden po, bo wczoraj nie robiłem. dwudziesty siódmy dzisiaj, listopad. Jak widać, śnieg się utrzymuje, ale je, niby, niby słonecznie, ale jest wietrznie za to. Plus około pięć do sześciu stopni. A zobaczmy, jaka temperatura jest w stolarni. Co? Minus jeden. <laughs> Ten termometr to ja muszę chyba już pożegnać, bo tu na pewno nie jest minus jeden. Kurde. Tu jest, no cieplej może nie jest, ale jest podobna temperatura jak na dworzu, dlatego dlatego nie chce mi się wierzyć, że tu jest minus jeden. <laughs> Muszę go wywalić i jakiś inny tu przynieść. Dobra, mniejsza z tym. A, foliowałem ostatnio. Zacząłem, znaczy się. Ale zanim tą, dam tą paroizolację do końca, to muszę nawiercić wentylację. Jednak kurde, tu na oknach będę nawiercał. Chyba jedno na razie okno. No chyba, że, że polecę. Nie, jedno starczy na razie. Żeby gdzieś ta para uciekała. Najwyżej zobaczę, jak to będzie się sprawdzać i wtedy jeszcze na drugim oknie nawiercę. Gdzieś musi ta para jednak uciekać. A ta, a ta wentylacja wygląda tak. Mówiłem, że sobie kiedyś, że sobie ostatnio, gada, ostatnio mówiłem, że dawałem na okna, ale wymieniłem okna i tak i tak i zdjąłem tę wentylację. Coś takiego. Prosta wentylacja. Tu jest y, ten, jak to się nazywa? Szablon taki do nawiercania. Także zaraz sobie go przyłożę do okna i będę zaznaczał i wiercił. Mam nadzieję, że muszę jak najwyżej dać, żeby szyb nie wywiercić, bo trochę będzie przypał. Dobra, to działamy. Póki nie pada, sobie to wywiercę, bo i z zewnątrz muszę też iść zamontować. Sobie zaznaczę jak najwyżej, ale muszę zobaczyć, jak to wygląda. Szablon mam, a nawiercę, żebym za dużo nie nawiercił, żebym za wysoko nie podniósł, ale widzę, że to wchodzi. Tak samo ta strona. Czyli mogę go podnieść do góry. Okej. Na środku mniej więcej. Dobra, jak już mierzę, to sobie to tak zrobię, żeby było na środku, nie? piętnaście i pół. piętnaście. Dobra, prawie było. Tak zaznaczam, ale nic nie widzę. Kurwa, ołówka nie mam. Super.
Żeby nie było ołówka w tym burdelingu, to jestem w szoku.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Kolejny długopis. Nawet kurwa, no nie mam czym zaznaczyć. Dobra, już wiem, co zrobię. Włożę sobie małe wiertło cienkie i będę wiercił od razu. W ten sposób zaznaczę.
Geniusz.
Dobra, od razu będę nawiercał. Będę dobrze widział wtedy. Kurwa, jak to było teraz? Chyba tu gdzieś około. Nie będę dziesięć razy sprawdzał. Dobra. Nie ma co. Trzeba nawiercać. Kurwa, ale zeszło.
Standardy muszą być zachowane.
Dobra. Aha, to jest, żeby śrubki dać. To też, też nawiercę sobie. Cienko. Dobra. Okej. Takie coś. Teraz sobie to bardziej nawiercę. Ale oczywiście większym wiertłem to wszystko zrobię. O kurwa. Już miała być śrubka.
Chłopie, coś ty zrobił.
Ja. No dobra, trudno. Szyby raczej nie ma, także luz. Dobra. Teraz sobie wezmę grubsze wiertło. I dłuższe przede wszystkim. Dziesiątkę chyba. Nie no, to jest dycha. Okej. Czyli możemy wiercić.
A jak?
Wiercim dziada. Konkretnym sprzętem. Kurwa tępe.
Co za przypadek.
Było fajnie, żeby jeszcze było ostre to wiertło. Dobra. Muszę chyba najpierw wziąć jakieś inne wiertło. Ostre. Dopiero wtedy tą dziesiątką wiercić. O kurde, tu już jedenastka najmniejsza. To nie, to za duże jest. Ciekawe, czy ja mam takie wiertło tutaj. Ja mam wyniesione wszystko, kurde, do garażu już. Ale lipa.
Muszę iść do garażu po wiertło. No, nie mam tutaj. A czekaj, może tu jest. Mam tutaj, dobra. A czy ono jest ostre jeszcze pytanie? Dobra, najpierw sobie nawiercę tym. To lepiej wchodzi tu. Ze środka. Ale to jest kurwa tu krzywo, ja pierdzielę.
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
<laughs> Dobrze jest. Tu to jeszcze, ale nie wiem, co może być z drugiej strony się dziać. Jak ja tak będę nawiercał krzywo, to z drugiej strony wszystko może być na wierzchu. <clears throat> Chyba że większa jest trochę tamta opaska. Dobra, wezmę teraz to wiertło drugie. Mam nadzieję, że to będzie ostre. Nadzieja matką głupich. Jak nie, to pójdę do garażu i wezmę inne. Jeden, jeden chuj, że tak powiem.
Nie no, to niemożliwe.
Nie no, trochę lepsze jest.
Nie wydaje mi się.
Dobra, będę nawiercał, bo to trochę potrwa. Może pójdę po wiertło, nawet lepszy i ołówek.
W sumie tak.
O, mam nówkę pydę. Wiertło znalazłem. I to Parkside'a, ale wam powiem, że bierze. Wam pokażę. Nie byle, nie byle co.
Jestem zadowolony.
Tak bierze, że aż mi kurde obok <laughs> rozsadziło tu. Ale dobrze jest. To i tak tego nie będzie widać. O! O kurwa, już widzę, że to będzie krzywo. Nie wiem, czy widzicie.
Fachowa robota.
Kamerka na głowie. No może coś widać. Także... O, znowu kurwa. Jedno kurwa za tępe wiertło, drugie za ostre.
To dobre jest.
Taka sytuacja.
Ale ładnie, ładnie, chociaż... Chociaż ładnie rżnie. No to i tak tutaj mówię, nie będzie tego widać, to nie ma się co przejmować. A, mo a może to tak ma być? <laughs> Staram się to wiercić w pio... w pionie. W poziomie, ale minimal, z minimalnym spadkiem w tamtą stronę, żeby ta woda, czy te, te odchodziły na zewnątrz, a nie do środka. Się tam będzie coś skraplać, jakaś woda, czy, czy nawet jakby deszcz zaciekał, czy coś. Będę musiał chyba silikonem też z zewnątrz przelecieć, ale to nie teraz. Na wiosnę. Dobrze, te, to o, wiertło mi wyda jeszcze, jest na tyle długie, że nie muszę tego dawać długiego. Tam to jest tępe. A to jak widać wchodzi jak masło. Zobaczcie, jak to z zewnątrz wygląda. Przecież mogę się przestraszyć. Aha. Z samego dołu będzie, no dobra. Czyli idzie. Okej. Byle nie za nisko, bo tam kurwa ta szyba jest. Chodzi jak w masło. Dobra, nawiercę to ładnie i sobie zamontuję te kratki dwie. Z zewnątrz i od środka. Dobra. Nawierciłem, wyczyściłem. O. Elegancko. Dobrze jest. Sobie zaraz z tej strony przykręcę nawiew. I później zaraz z drugiej strony. Muszę to zdjąć najpierw. Tu się jakoś wypina. O. Aha, takie coś. Czyli najpierw to montuję, a później to nakładam. Okej. Najgorzej, że tam <laughs> zacząłem wiercić tym wiertłem. To się nie będzie trzymać, ale dobra. Eee, będę musiał jakiegoś wkręta dać większego. Tu pasuje ładnie.
Dobra. By nie za bardzo to przykręcić też. Żeby nie pękło, bo to nie wiadomo co to za... O, i tutaj spróbuję, może będzie trzymać. No właśnie. Nie, no coś tam. Nie, nie trzyma. Nie trzyma. Moczu. Ale napierdziela zimnem. Muszę sobie, normalnie muszę wkręta znaleźć grubszego. Albo dłuższego jakiegoś. Zwykłego weźmiemy. Zwykłego gipsa. Gipsa wkręta. O, do gipsu wkręta zwykłego. Jeszcze trochę będę gipsy kręcił. Dobra, złapało. Kurwa, trochę krzywo poszło. Ale złapało. Przyczepim to. Tu jest taka regulacja. Jak to było teraz? Muszę tą stroną, bo jak tu dam do samej góry, to jest zamknięte. Najlepiej do dołu dać. No i elegancko. Piździ? Piździ aż miło.
Czy tobie czasem wąski sufit na łeb się nie spadł?
Nawet nie będę tego zamykał, bo muszę cały czas wietrzyć. Jeszcze muszę z zewnątrz iść przykręcić tą zewnętrzną osłonę. To na te krótkie już przykręcę. Jeden i gdzieś tu miałem drugi. Dobra. Weźmy to. I drabinę. A, piździ, piździ. Dzisiaj jest wietrznie na dworzu strasznie. Jeszcze jak słońce świeciło, to było ciepło, ale teraz zaszło. Zimno jest. Kurwa, bym nie chciał tej drabiny włożyć w... na błoto. Dobra, może się uda. Postaram się nie spaść z tej drabiny. Ażem wyrzeźbił, dobrze jest. Dobra. Okej.
Trochę to pożółkło, kurde, ale nic nie zrobi. Dobra. Najpierw jednego wkręta. Boję się, że zaraz się spierdzielę. Tak jak teraz. O, coś takiego. Żeby zakryć tutaj to, co żem wyorał. Kurwa. I
Ja jebie, kurwa!
w pizdu. Nie wiem, kurwa, że dwie śrubki mi spadły. Jedną mam. Drugiej nie mam. Dobra. Jak to miało być? Tak jak teraz. Okej. No ja pierdolę, nie przykręcę. O. Dobra, miałem bardziej w tą stronę przesunąć. Dobra, to się przemaluje. Teraz kurwa śrubkę znaleźć. Jest. Okej. No i gitara, wentylacja gotowa. Powinien być silikon ogólnie z góry dany, ale dobra. Historia. Na jednym oknie starczy. Na razie.
Dobra, walczę dalej z, z folią. O! Wentylacja jest. Piździ. Piździ. Dobrze jest. Także już para się tak nie będzie, znaczy nie powinna w ogóle się zbierać, nie? Tu jest wentylacja, ale powinien być jeszcze otwór jakiś z dołu, nie? Nawiercony. Nie wiem, czy nie będę robił na drzwiach. Też. Albo gdzieś z drugiej strony. No zobaczę, jak to będzie się sprawdzać. A, folia.
La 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 i będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną. Będzie, będzie zajebiście, będzie. Będzie zajebiście, jak GOnsiOR zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tak, będzie zajebiście, będzie zajebiście.